Kurwa, co tak szarpie?
Co jest, kurwa? Zderzak żeś mi pan rozpierdolił. Ja pan dam panu czołem. Kurwa! Uciekam!
Halo?
Siema, byku, co robisz?
No siema. Dobijam kalorie, a co?
Ładna pogoda jest, idziemy się pościgać?
No możemy, a za ile mam być gotowy?
Za 15 minut bądź gotowy.
Dobra, to zbieram się i za 15 minut pode mną.
Dobra, okej.
Chuj. Zamknięte. Siema.
Halo, byku.
Kurwa, nie wsiądę, weź to odsuń jakoś.
To tam sobie muszę wszystko. Halo?
Kogo ty woziłeś?
Same się do samochodu pakują.
A, wiesz. Siemano mordeczki, z tej strony JawoR. Wracamy po krótkiej przerwie. Jak widzicie, samochód w nowej odsłonie. Podczas naszej nieobecności na YouTubie wpadły nowe dokładki. Felgi pomalowałem na czarno. Założyłem też nowe opony Michelin Pilot Sporty 4S. No i co? W końcu się zrobiła ładna pogoda, czas to wykorzystać. Jedziemy na wyścigi. Także co?
Lecimy.
Nara. Znaczy, kurwa, nara. Widzimy się na wyścigach.
Ja pier... Co? Co tak... Kurwa, co tak szarpie?
Co jest, kurwa?
Ja pier... Stary, co jest grane?
Nie wiem. Chyba gazu nie ma.
No to jedź w lewo, masz strzela.
Po której stronie to LPG jest?
Czekaj, nie wiem, nie widzę. Chyba po lewej.
Chyba tam. Dobra. Po ile ten gazik? 2,41. No co to teraz? To nie działa.
Idź może do obsługi spytaj, bo to oni będą wiedzieć jak.
Dobra. Przepraszam, czy mogę pana poprosić, bo po prostu nie umiem zatankować?
Już idę.
Pierwszy raz będę tankował LPG i...
Już. Dobry, witam.
Dobry. Cześć, cześć.
Gaz, tak?
Gaz, gaz.
Cześć, witam. Do pełna będzie?
Do pełna, do pełna. Wie pan co, bo to kupione autko niedawno i po prostu nie umiem.
Dobra, lejemy.
Panie kurwa, coś pan kurwa zrobił? Zderzak żeś mi pan rozpierdolił.
Kurde no. Przepraszam pana.
Jest, co jest?
Ty może zadzwoń do tego właściciela, bo to powinien tu być gaz.
To nie wiem, czy to ma gaz w ogóle. Ale jaja.
Halo?
Halo, proszę pana, bo po prostu chciałem Panie, skąd się pan tu kurwa wziął?
Co pan tu robi?
A pan?
Czołem.
Czołem, pan dam panu czołem. Proszę pana, chciałem zatankować LPG, a tu pan mi chciał pomóc i wyrwał się ten korek cały.
Co się stało? Panie, mówiłem, że gwarancja do bramy i się nie znamy.
Jaka gwarancja? Na czym ja mam jeździć?
No ale panie, auto sprzedane już.
Panie, i co teraz?
No panie, ale gaz się zalewa z drugiej strony. Popatrz pan.
Na pewno?
No tak, no niech pan zobaczy.
Kurwa! Uciekam! Koniec, kurwysyna!
Dawaj, dawaj, gonimy go!
Ty kurwa pomyślał o nas.
Szybko, szybko, szybko.
Gdzie on kurwa pojechał? W którą stronę?
W prawo, w prawo, w prawo, dawaj, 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 jedź, jedź.
W którą stronę pojechał? W prawo?
W prawo, w prawo, w prawo pojechał.
Rany boskie. Oddałem moje...
Nie ma go. Nie ma go.
Uciekł. Dobra, moi kochani, niestety nie udało nam się go złapać. Skurwysyn uciekł. No a co? A my wracamy do domu, no bo kurwa na benzynie to ja nie będę jeździł, kurwa.